Cześć wszystkim!
Siemaneczko.
Dzisiaj witamy Was z naszej budowy.
No, powiedzmy, że przyjechaliśmy po dłuższej przerwie i będzie trzeba zrobić trochę porządków. To na pewno. Ściany jeszcze żeśmy nie posprzątali. Tej, która się przewróciła. No kret nam tutaj zrobił po prostu masakrę.
Armagedion! Armagedion! O, i nasz pies.
No i co? Ze względu na to, że pogoda teraz pozwala na to, żeby cokolwiek porobić, no to postanowiliśmy, że przyjedziemy i zaczniemy kręcić zbrojenie na wieniec górny. Tym bardziej, że właśnie te 2 miesiące temu, gdy byliśmy tu ostatni raz, to zdążyliśmy ukręcić te dwie belki.
No.
No i teraz po dłuższej przerwie kręcimy tą trzecią. Możemy Wam przy okazji pokazać mniej więcej, jak my to robimy. Nie jest to jakieś kosmicznie trudne. Też żeśmy patrzyli na internecie. Sposoby są różne. Tych wiązań można sobie wiązać z cebulki. Czyli ma się po prostu w ręce pęczek z drutem i wiąże się pojedynczym drutem, a my raczej staramy się to wiązać troszkę solidniej, czyli mamy już drut pocięty w ten sposób. Już składa się go na pół. No i wiążemy go w ten sposób. Pokaż tutaj bliżej. Że wkładamy go tu między strzemia drut. Pręt w sumie, no, prowadzący. Po prostu cyk. Zawijamy, łapiemy, skręcamy. Możemy się troszkę podciągnąć. To, co nam zostanie, obcinamy. I wydaje mi się, że przy takim wiązaniu, tym bardziej wtedy, gdy my musimy to zbrojenie przenieść sobie akurat trochę dalej na budynek, no to na pewno jest solidniejsze i nie ma ryzyka, że coś się z tą belką stanie, że się jakoś coś tam popierniczy. Także robimy to tak. Można by było to wiązać na pojedynczy drut, ale robimy to tak.
Ale tak jest solidniej.
Jest solidniej. Na tym zbrojeniu można bez przeszkód później stanąć, bo jest na tyle sztywne, że nic się z tym nie dzieje. Także robimy po prostu to w ten sposób, żeby przede wszystkim podczas przenoszenia i układania później już na ścianach u góry nam się z tym nic nie stało.
Dokładnie.
Żebyśmy nie musieli tego drugi raz wiązać. No i ogólnie, no co, robota taka w sumie prosta i przyjemna z żoną.
Jak się człowiekowi nie spieszy, to jest całkiem sympatycznie.
To jest całkiem sympatycznie, jak jest pogoda, tak jak dzisiaj.
Ptaki śpiewają, słonko świeci.
A tak naprawdę, no to wcześniej to nawet nam się nie chciało przyjeżdżać ze względu na to, jak były śniegi i to nawet się człowiekowi za bardzo nie chciało tego robić.
No ale teraz już pogody pozwalają na to, tylko tyle, że no po zimie jednak jest tutaj dość dużo do posprzątania.
No, mamy bałagan, także.
No ale za porządki może będziemy się brać w trochę gorszej pogodzie, jak nie pozwoli na to tam jakoś tam, że może jak będzie chłodniej, żeby się bardziej poruszać. Bo jednak przy takim wiązaniu, tak jak tutaj takich beleczek, no to człowiek jakiś też nie jest to strasznie wysiłkowe. Się nie grzeje, nie?
Dokładnie. A ja jeszcze chcę dodać tak a propos, znaczy poprosić w komentarzach, by mi ktoś poradził, co ja mam z tym kretem zrobić.
No. No.
Bo on nie skończył roboty, on się rozkręcił i to nie jest tak, że zje wszystko i pójdzie gdzie indziej. A tak naprawdę to jest od paru lat tylko gorzej i gorzej. I fajnie by było nie potykać się co chwilę o kretowisko. Może ktoś mi poleci jakąś pułapkę, albo nie wiem, żeby wkopać jakiś smrodek. Tak? Bo co my tam próbowaliśmy?
Czy może by się go udało po prostu przepłoszyć.
Tak, żeby sobie poszedł gdzie indziej, bo miejsca ma wszędzie pełno. To są działki niezabudowane, a uparł się na naszą. <laughs>
No niestety, tak to wygląda.
Tak. Ja już nie liczyłam, ale podejrzewam, że około 50 kopców to tutaj jest. Tylko na tej części działki. Tylko tutaj.
No tak jak tutaj widzicie, już mamy pokończone belki. Akurat każdy musi sobie zobaczyć u siebie na projekcie, jakby chciał sam robić. No, jaka wielkość strzemion, w jakich odległościach. U nas akurat jest to zrobione w ten sposób, że bo dla ludzi, którzy nie wiedzą, no bo nie wszyscy muszą wiedzieć, akurat w ekonomicznym 5 jest tak, że wieniec górny jest też nad prożami dla okien wszystkich, czyli dlatego też w niektórych miejscach jest tak, że po prostu mamy zagęszczenie strzemion. No tutaj mamy na przykład co 10, czy tutaj jest co 15, tutaj co 10, co 5 w niektórych miejscach po prostu w strefach przypodporowych, czyli tam, gdzie się zakończy ściana, a zaczyna się okno, no to jest też po prostu wzmocnienie ze strzemion, żeby było w tym miejscu po prostu sztywniejsze, mocniejsze, żeby po prostu
10.
No żeby było mocniejsze, no. <laughs> Bo po prostu większe siły działają przy tych końcach. My akurat zrobimy tak, że jeszcze pomimo wszystko, że w projekcie są 4 pręty, dwunastki, no to jeszcze jednak od spodu wszędzie, szczególnie z tej strony, gdzie mamy powiększone okna, to damy sobie po prostu jeszcze po 2 pręty na dół, żeby to wzmocnić, tym bardziej, że też będziemy mieli troszkę zmienioną konstrukcję dachu, bo jednak nie będzie ona oparta na ścianach szczytowych, tak jak jest w projekcie, tylko po prostu będą wiązary, czyli będzie się bardziej opierał na bocznych ścianach, na wieńcach. No, tak to wygląda. Będziecie mogli sobie zobaczyć. A już była jedna strona zrobiona. Co jakiś czas też sobie dajemy po prostu już, o, tak jak tutaj w tym miejscu jest to związane. No po to, żeby jak jest belka dość długa, to żeby już nabrała jakiegoś kształtu, także co któreś strzemię sobie łapiemy, żeby później tamte całą resztę było nam po prostu łatwiej wiązać, bo nam wtedy to wszystko nie ucieka. No, także tak to wygląda. My teraz bierzemy się za robotę. No i będziecie mogli zobaczyć, no, w przyspieszonym filmie mniej więcej jak to wygląda.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow.
No, jak widzicie, beleczkę mamy już prawie skończoną. Jak pewnie mogliście zauważyć na timelapsie, no to dość często zmieniamy się miejscami, ale to ze względu na to, że strzemionka mają tutaj zawsze
No trzeba się doginać.
te strony, gdzie trzeba je doginać.
Patrz, ominąłeś.
No, będę musiał to jeszcze poprawić. Także pani moja kochana tutaj jeszcze nie ma tyle siły, żeby to robić, ale muszę ją pochwalić znowuż, że ona te wszystkie strzemionka dogięła na giętarce. Ja się w ogóle tym nie zajmowałem.
<laughs>
Pociąłem
Zwalasz winę na mnie, że się teraz męczysz.
jej tylko druty na odpowiednie kawałki i no daje radę, także całkiem niezłe mułki ma, także nie jest najgorzej z tym.
<laughs> Cwaniak. <laughs>
No tutaj zaraz sobie tą beleczkę skończymy. Zaczniemy sobie następną. No i co? No nic nadzwyczajnego, nic trudnego.
Powoli do przodu.
Powoli do przodu. My was już nie będziemy zanudzać tą robotą, bo ile można na to patrzeć.
Tak.
No, także nic trudnego takiego. Jeśli tylko się tam dobrze to wszystko rozplanuje, można sobie zrobić takie stojaczki, tak jak my. I po prostu dobrze się czyta wszystko z planu, można wyczytać, wszystko jest napisane.
Ale na początku plany to była dla nas czarna magia.
Na początku tak.
Także nie przejmujcie się.
Ja na początku to nad planami to siedziałem chyba ze 2 miesiące i je wertowałem, żeby zrozumieć, o co tam chodzi. No, ale później jak już się zaczyna robić, to się wszystko zaczyna robić jasne. Nie jest źle. Także da się radę na pewno z tym. No także co? Pani inwestor, pożegnamy się z widzami.
Tak.
No.
Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie.
No.
<laughs>
I do zobaczenia w następnym odcinku.
Do następnego.
Na razie.